Była sobie wesoła Ludwiczka, bardzo wesoła Ludwiczka. Jak się myła, to śpiewała, jak szła, to podskakiwała, a jak spała, to się uśmiechała przez sen. Nie płakała nawet wtedy, kiedy miała wziąć lekarstwo, albo kiedy stukła sobie kolano. Raz powiedziała Ludwiczka:
Chcę mieć kolegę takiego wesołego jak ja, żeby miał zawsze słodki humor i żeby się nigdy nie złościł. Chcę mieć za przyjaciela króla z piernika.
I poszła w świat szukać króla z piernika.
O, jaki śliczny kapuściany domek. Ciekawe, kto tu mieszka. Puk, puk. Kto tam? To ja, wesoła Ludwiczka. Czy tu mieszka król z piernika, co się nigdy nie złości?
Nie, tu mieszka zając, co szybko biega i ma długie uszy.
Czy pójdziesz ze mną szukać króla z piernika?
Dobrze, tylko muszę nazbierać dużo kapuścianych liści dla mojej babci, żeby miała co jeść, jak mnie nie będzie.
Pomogę ci.
No, teraz mogę z tobą iść. Jeszcze tylko pożegnam babcię. Do widzenia, babciu.
Pewna mała żabka, co w stawie mieszkała, Razem z panem Boczkiem zaśpiewać coś chciała. Rere, kum, kum, kle, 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 żabka z boczkiem śpiewać chce. Rere, kum, kum, kle, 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 żabka z boczkiem śpiewać chce.
Zajączku, patrz, jaki śmieszny domek ze szmatek.
Ciekawe, kto tu mieszka.
Zapukamy i zobaczymy. Puk, puk.
Kto tam?
To ja, wesoła Ludwiczka. Czy tu mieszka król z piernika, co się nigdy nie złości?
Nie, tu mieszka strach na wróble.
Ach, jaki ty jesteś śliczny.
Pewno, że śliczny.
Chodź z nami szukać króla z piernika, we troje będzie nam weselej.
Dobrze, tylko zawołam kolegę, co mieszka pod lasem, żeby za mnie popilnował pola. Hej, kolego, strachu z podlasu, czy mógłbyś przyjść do mnie i popilnować pola?
Oczywiście już idę. Oczywiście już idę.
Teraz możemy iść.
O, jaki śliczny domek.
Brązowy i szyszkowy.
Ciekawe, kto tu mieszka. Puk, puk. Kto tam? To ja, wesoła Ludwiczka.
I zajączek. I strach na wróble.
Czy tu mieszka król z piernika, co się nigdy nie złości? Nie, tu mieszka wiewiórka Rudaska.
W swej rudej sukience skacze po sosence. Hop, skik, hop, skik, skacze po sosence. Hop, skik, hop, skik, skacze po sosence. A najbardziej lata, gdy orzechy zjada. Krach, mak, krach, mak, gdy orzechy zjada. Krach, mak, krach, mak, gdy orzechy zjada.
Rudasko, czy pójdziesz z nami szukać króla z piernika? Bardzo chętnie, ale muszę nazbierać dużo orzechów I suszek dla mojego dziadka.
Pomożemy ci!
Na zimowe czasy gromadzi zapasy. Ów stos, ów stos, gromadzi zapasy. Ów stos, ów stos, gromadzi zapasy.
Jesteście kochani, jesteście wspaniali. Teraz możemy wędrować. Do widzenia, dziadku.
O, jaki śliczny domek ze zboża!
Ciekawe, kto tu mieszka. Puk, puk. Czy tu mieszka król z piernika, co się nigdy nie złości? Ojej, myszka jest smutna.
Kaleczyła sobie nóżkę. O, jaka jest chora.
Ojej, myszka skaleczyła sobie nóżkę. Nie martw się, myszko, zaraz cię wyleczymy.
Przyniosę ci listek, który goi skaleczenia. Wiem, gdzie rośnie.
A ja mam chusteczkę.
Już mam listek, wypłukałam go w strumyku.
Pozwólcie, że zrobię opatrunek. I strach na wróble zrobił mywco opatrunek jak prawdziwy doktor.
Czy jest ci lepiej?
Tak, czuję się lepiej. Szukamy króla z piernika, żeby był naszym przyjacielem. Pójdziesz z nami? Chętnie z wami pójdę.
Więc ruszajmy! O, tam na pewno mieszka król z piernika. Biegnę zobaczyć.
Ojej, Ludwiczka upadła!
Biegnijmy jej pomóc!
Biegną, wszyscy mało nóg nie pogubią, a tu Ludwiczka leży jak długa w rowie. Rzucili się przyjaciele, żeby ją wyciągnąć. Wiewiórka ciągnie za nogi, zając za jedną rękę, myszka ze strachem za drugą. Wreszcie ją wyciągnęli. Myśleli, że będzie płakać, a ona w śmiech.
To ci przygoda, haha!
Tymczasem z piernikowego domku wyszedł piernikowy król.
Nie płacz, dziewczynko. Ale ja nie płaczę, ja się śmieję. Brawo, jeszcze nigdy nie widzieliśmy takiego zucha jak ty. To jest król z piernika.
Z piernika. A ja jestem wesoła Ludwiczka. A czy to prawda, król, że ty się nigdy nie złościsz? Tak, król ma serce z miodu. Serce z miodu, serce z miodu. Zapraszamy wszystkich na spodeczek miodu.
Król posadził gości przy stole i dał im miodu na ślicznych malowanych spodeczkach. Siedzą, jedzą, oblizują się.
Jest wspaniale, pyszny miód. Ojej, co ja zrobiłem? Rozbiłem spodeczki, król się będzie bardzo złościł.
A król się uśmiecha, jakby nigdy nic.
Nie martw się, zajączku. Widzę, królu, że ty naprawdę się nigdy nie złościsz. A ty jesteś naprawdę wesoła. Jeśli chcesz, możesz zostać moim kolegą. Doskonale, będziemy kolegami na całe życie. A czy będziesz też naszym kolegą? Oczywiście.
Przyjaciele naszych przyjaciół są przecież naszymi przyjaciółmi.
Przyjaciele naszych przyjaciół są przecież naszymi przyjaciółmi. Hurra!